Nowy dom dla Paluka. Nazywam się Paluk. Jestem elfem i mieszkam w Brr, najzimniejszym kraju na świecie. Chociaż mam dopiero sześć lat i wciąż chodzę do szkoły czaro podstawowej, mieszkam sam w wielkim drzewie w środku lasu. Czasem lubię spędzać czas samotnie, a czasem chciałbym mieć przy sobie mamę, tatę albo rodzeństwo, z którym mógłbym się pobawić. W szkole koledzy się ze mną drażnią. Mówią, że nic ze mnie nie będzie i opowiadają mi masę kłamstw, na przykład historię o ludzkich dzieciach. A przecież dobrze wiem, że ludzkie dzieci nie istnieją. To tylko legenda. Naczelny elf Brr zdecydował, że trzeba mi znaleźć rodzinę. Mieszkałem już wcześniej z państwem Orf, rybkami, którzy poławiają paluszki rybne. Potem przeprowadziłem się do państwa Ścim, którzy produkują wspaniałe sanie dla wiewiórek, a jeszcze później do rodziny Upa, znanych treserów robaków polarnych. Zawsze wracałem jednak do mojego drzewa, bo to ono jest moim domem. Wczoraj naczelny elf poprosił mnie, żebym spróbował jeszcze raz. Właśnie dlatego znajduję się teraz przed domem kogoś, kto nazywa się Święty Mikołaj. Jeśli według was to dobra nowina, to grubo się mylicie. Moi koledzy z klasy opowiadali, że to dziwak, który zmusza elfy do pracy po nocach. Nikt tak naprawdę nie wie, czym on się zajmuje. Wiecie co? Chyba stąd ucieknę. O nie, za późno, zobaczyli mnie. Na, proi, na progu stoi grupa elfów i wielka postać w czarnym kapeluszu. Może jeśli udam wariata, to odeślą mnie do domu, myślę. Zaczynam więc wyć jak wilk, z niestrawności biegać na czworakach i wrzeszczeć, pokazując zęby. Witaj, Paluku, wołała postać w kapeluszu, w ogóle nieprzestraszona. Ma przypiętą na marynarce plakietkę z napisem Strażnik domowy. Informuje mnie. Nazywam się Gogol, a to są Bał, Dick, George, Elsa i Tim. Wejdź. Podczas gdy elfy taszczą po schodach ciężki worek, Gogol gdzieś mnie prowadzi.
O nie, myślę. Zaraz zapędzą mnie do pracy. Tak między nami muszę przyznać, że dom świętego Mikołaja jest niezwykły. Wygląda jak pałac z wielką choinką przed drzwiami wejściowymi. Natomiast Gogol prowadzi mnie na dolne piętro, na którym znajduje się pokój z ogromnym kominkiem. Płomienie głośno trzeszczą. Puf, pst. Wokół jest pełno słoików z cukierkami i strzępków papieru. Kartki walają się po biurku pod fotelem i za, za zasłonami. Co tam, pytam? Cukierki, odpowiada Gogol. Poczęstuj się. Nie chodzi mi o cukierki, mówię, biorąc garść słodyczy, ale o to, wskazuje na papiery. A, o listy tobie chodzi, stwierdza Gogol. Używacie ich do rozpałki, pytam? Tim najmłodszy elf pociąga mnie za getry. To listy do świętego Mikołaja. Potrzebuję ich, żeby wiedzieć, jakie prezenty trzeba przygotować. Hmm. Może przeczytaj któryś, proponuje Gogol, podając mi list. Drogi święty Mikołaju, czytam. Czy mógłbym dostać od ciebie wielką rolkę taśmy klejącej, żeby móc zakleić buzię mojej siostry? <laughs> Uśmiałem się. Jeśli to niemożliwe, zamiast tego może być na przykład świetlny miecz. Podpisano Jakub.